Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie wszystkich radnych na siódmej sesji Rady Gminy Lewin Kłodzki. Witam bardzo serdecznie Panią Wójt, Panią Sekretarz oraz Panią Skarbnik. I otwieram siódmą sesję Rady Gminy Lewin Kłodzki. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że obrady są prawomocne. Dwóch radnych jest nieobecnych na 15. Porządek posiedzenia zaplanowany na dzisiejszą sesję Radzie jest znany. Czy są jakieś wnioski do porządku posiedzenia? Dziękuję. W związku z tym, że sesja jest zwołana na wniosek pani wójt, to jest sesja nadzwyczajna, chciałabym, zanim przejdziemy do przegłosowania uchwały, poprosić panią wójt o wprowadzenie nas do jakby przyczyny tej sesji, czyli wyjaśnienia, dlaczego musimy podjąć taką, a nie inną uchwałę. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, jakiś czas temu, bodajże w grudniu, podejmowali Państwo uchwałę intencyjną odnośnie zabezpieczenia środków na wkład własny do zakupu wozu strażackiego dla Ochotniczej Straży Pożarnej. W tamtym tygodniu uzyskaliśmy informację, że znaleźliśmy się na liście do dofinansowania na zakup tegoż wozu. W związku z czym istnieje pilna potrzeba, żeby zabezpieczyć wkład własny w kwocie 200 tysięcy złotych, co Państwo tutaj macie zapisane.
Zrobiliśmy tutaj taki montaż finansowy, ponieważ będziemy chcieli pozyskać te środki z zewnątrz na wkład własny. Inne gminy, które również znalazły się na tej liście, już wcześniej podjęły stosowne uchwały, w których zabezpieczyły środki na zakup wozu, natomiast nam pan komendant dał czas, żeby w tym tygodniu podjąć taką uchwałę. Dziękuję bardzo.
Jakieś pytania? Czy są jakieś pytania może? Proszę bardzo.
Chciałam się zapytać, czy mamy tak, 200 tysięcy musimy zabezpieczyć w naszym budżecie na zakup tego wozu, ale myślę, że ten wóz będzie kosztował więcej, więc resztę środków skąd będziemy mieli? Może mi pani wójt powiedzieć? Dziękuję.
To właśnie będzie dotacja przekazana gminie, natomiast montaż finansowy tych pozyskanych środków jest taki, że pochodzą one właściwie z czterech źródeł. Z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego, z KSRG, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz z Wojewódzkiego Funduszu i jest to kwota 560 tysięcy.
Myślę, że mogłabym dopowiedzieć, że 200 tysięcy, które musimy znaleźć w swoim budżecie, oczywiście też będziemy poszukiwać dodatkowych źródeł finansowania. W tej chwili pan komendant i pan prezes wiedzą, że muszą przygotować <clears throat> informacje na temat zapotrzebowania Ochotniczej Straży Pożarnej, jeśli chodzi o środki i różne działania, które chcemy tutaj realizować i OSP, które chce realizować we własnym zakresie. Z biura pełnomocnika, przepraszam, z biura posła Dworczyka od pani pełnomocnik wiem, że w najbliższym czasie będą zbierane czy diagnozowane potrzeby wszystkich Ochotniczych Straży Pożarnej, a następnie, i pani pełnomocnik biura już jest po rozmowie z panem wojewodą, będzie spotkanie prezesów i komendantów Ochotniczych Straży Pożarnej po to, by zdiagnozować, jakie są potrzeby i wspólnie z panem premierem po prostu poszukać tych brakujących środków. Być może te 200 tysięcy, których nam brakuje, również znajdą tam swoje źródło.
No to tyle. Tak czy inaczej, proszę Państwa, wydaje się, że trzeba podjąć tą uchwałę, bo skoro mamy, tak jak pani wójt powiedziała, 560 tysięcy, no to brakuje nam 200, a zatem mniej aniżeli wartość wozu strażackiego i nasz wóz strażacki, jak Państwo wiecie, ma 39 lat i jest na pewno potrzeba takich działań. To tyle. Przejdę w takim razie, tak, proszę bardzo.
Ja mam pytanie, czy mówimy o zakupie nowego wozu strażackiego czy używanego?
Przejdę do kolejnego porządku posiedzenia, czyli rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Lewin Kłodzki na 2019 rok, druk numer 1. Odczytam uchwałę. Uchwała Rady Gminy Lewin Kłodzki z dnia, dzisiaj jest 16 kwietnia 2019 roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Lewin Kłodzki na 2019 rok. Paragraf pierwszy. W uchwale budżetowej gminy Lewin Kłodzki na rok 2019 dokonuje się zmian. Punkt pierwszy. W planie dochodów budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. W planie wydatków budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. W wykazie zadań inwestycyjnych na 2019 rok zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Budżet gminy Lewin Kłodzki po zmianach wynosi: punkt pierwszy. Dochody 15 765 425 zł 78 groszy. Wydatki 15 335 817 zł 78 groszy. Nadwyżka 429 608 złotych. Przychody 629 086 złotych i rozchody 1 058 694 tysiące. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Lewin Kłodzki. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę bardzo, kto jest za przyjęciem uchwały, proszę ręka w górę i przycisnąć przycisk.
Kiedy jest planowana?
Proszę Państwa, uchwała została przyjęta 13 głosami za, czyli 100% składu radnych na dzisiejszej sesji zagłosowało pozytywnie za uchwałą, przyjmując ją. Za projektem uchwały oczywiście. Zanim zakończę, chciałabym Państwu tylko przekazać informację, że otrzymaliśmy życzenia od pana dyrektora Tomasza Koczota z Sanatorium Bristol z Kudowy Zdroju, który tak jak Wielkanoc odradza się życie, tak niech odradzają się wasze nadzieje i wiara w człowieka, pełnych zdrowia, uśmiechu i życzliwości świąt życzy pan dyrektor. Drugie życzenia, które przyszły, są: Chrystus zmartwychwstał, pogody ducha, zdrowia i radości oraz wszelkiego dobra z okazji świąt wielkanocnych życzy Michał Dworczyk, poseł na Sejm. I wszyscy dostaliśmy odrębnie, więc nie będę czytała informacji i życzeń od pana senatora Rzeczpospolitej Polskiej Aleksandra Szweda. No to tyle. Czy są jeszcze może jakieś pytania? Nie ma. W takim razie po wyczerpaniu porządku obrad zamykam posiedzenie Rady Gminy. Dziękuję bardzo. Przed świętami się już nie zobaczymy, w związku z tym ja Państwu chciałabym również życzyć zdrowych, pogodnych świąt Wielkiej Nocy, dużo radości, optymizmu, smacznego jajka, oczywiście mokrego dyngusa i wszystkiego, co najlepsze dla wszystkich Państwa. Dziękuję bardzo.